Cześć, to znowu Edyta z Portugalii. Jestem tutaj już ponad 4 tygodnie. Nigdy tak długo nie byłam w Portugalii, ale sytuacja zmusiła mnie, żebym po pracy z turystami została tutaj na dłużej. No i oczywiście są święta, chciałabym coś polskiego przygotować. Dostałam mnóstwo przepisów na ciasta od mojej siostry, od mojej cioci chrzestnej. No i oczywiście realizacja tego dosyć ciężka jest tutaj, bo po pierwsze nie mamy w domu piekarnika, nie, stary piekarnik po dziadku. To jest taki stary, jak u nas kiedyś były na gaz. Wczoraj próbowałam, zobaczcie, co wyszło ze zwykłej babki. Ze zwykłej babki wyszedł całkiem niezły kształt po odciągnięciu ze 2 cm z powierzchni, po dodaniu polewy czekoladowej. Powiedzmy, że nie jest tak źle. Oprócz tego, że do tej babki normalnie dodaję jakieś 50 mg wódki. Tutaj powiedziano mi, że stoi w buteleczce alkohol. To był aguardiente, ten 77% taki bimber. No i oczywiście trochę teraz babka zamiast marmurkowa to jest bimberkowa. Do tego upiekłam w tym piekarniku coś na kształt mazurka. Zaraz zobaczymy, czy coś uda nam się tutaj z nim zrobić. To, co najbardziej uwielbiam ze słodkości portugalskich, to jest dżem, a właściwie konfitura z fig. Akurat mam taką domową, przepyszna. Dlatego spróbowałam ją nałożyć na dno tego mazurka, a za chwilę nałożę tak jak w domu zwyczajnie to mleko skondensowane, które mamy też w podobnym wydaniu w Polsce. Konfitura domowa z fig na spodzie, potem mleczko kondensowane, gotowane i na wierzchu suszone figi. Mimo wszystko wielkanocne przysmaki po polsku, mazurek, babka i tak dalej, to nie są specjalności portugalskie. Dla Portugalczyków istotne jest to, co związane jest z morzem. Spójrzcie, ugotowałam teraz takie żyjątka. Niezbyt przyjemnie wyglądają. Wow. Trochę tak jakby to były pazury dinozaura czy jakiegoś smoka. To są pąkle. Pąkle, które żyją na skałach, są przyczepione, podobno są to zwierzątka, falujące wody Atlantyku.
Pobudzają je do życia, pęcznieją jak więcej wody trzaska o skały. No i wówczas ci biedni panowie, którzy zwisają na linach gdzieś tam z wysokich skał, dogrzebują się do tych miejsc, o które faluje najbardziej woda, gdzie właśnie przyczepione są te zęby, pazury dinozaura. Po zakupieniu, bo oczywiście ja ich nie zbierałam, tylko kupiłam od pana, który rozwoził przed chwilą ryby, trzeba we wrzątku 3 minuty tylko pogotować i potem najlepsze takie żelowe w środku, zaraz Wam pokażę, jak to się je, po prostu jako przekąskę można spożywać. Mamy tutaj część kończącą się na tym pazurze, takie niezbyt fajne, ale wyciągamy tą osłonkę, taki żelowy jakby, taka rurka nam wystaje. Odciągamy ją i słona, słona żelatynka. <laughs> Do piwka, na przekąskę, przed obiadem. Polecam.